O, tak, tak. Grupa z X czterech. Tego jest dość nietypowy generalnie człowiek, który bierze udział w napadzie, ale zaraz zobaczycie. Mianowicie patrzcie, teraz dzieli się hajsem z każdym. On, to jest dość istotne właściwie. A to dlaczego? To już wam zaraz mówię dlaczego. O, za wszystkim po dwadzieścia pięć, żeby było porówno na to wychodzi. Ale to nie jest najważniejsze to, że mam, kradniemy złoto w czterech. Oj nie, nie. To, że to grupa z X, to też nie jest dość istotne. To to jest istotna dość inna rzecz, dość ważna. Dobra, wszyscy idą, nie zbagowało się. To jest bardzo ważne. To możemy wchodzić. Jednakże najistotniejsze jest to, kurde, niech tylko, niech przejedzie już ten kawałek, że naszym panem hostem jest trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom. No nie muszę powiedzieć, że ten koleś nie wbił tego legalnie, jest to niemożliwe, aby wbił tak wysoki poziom legalnie. Nie uwierzę w to, że serio ktoś to wbił legalnie, więc mamy gościa, który na pewno ma zmodowane konto i napisał coś, co w ogóle nawet ja nie wiem, co to ma znaczyć. Chyba że hi to znaczy siema, no to tyle. Więc na początku napisał coś, co nie wiadomo co znaczy. Nie ma takiego tutaj nawet gościa u nas. O nie, wpisuję mu w tej cyrylicy. Dokładnie on pisał, napisał to samo. To przynajmniej tak te znaki tak samo wyglądają. Więc zgaduję, że napisał po prostu to samo. Więc teraz będzie to najciekawsze, jak trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom poradzi sobie z napadem na kasyno. To jest bardzo istotne. Że będzie tutaj gościem, który będzie kierował. Znaczy prawdopodobnie nie, no. Prawdopodobnie to jest wiadomo, ktoś... Ktoś to sobie po prostu zmodował konto, albo, albo sobie kupił zmodowane konto i tyle. Albo jest hakerem, jest odpalony, nie? Na pewno ma zmodowane konto, to jest w stu procentach pewne, ale no nie będę od razu mówił, że jest już hakerem, nie? Zmodowane konto to też nie znaczy, że jest haker, co nie? Tak w stu procentach. A my nawet damy im tutaj rolę, niech wchodzą do tej windy na spokojnie sobie, niech działają w takim razie w windzie. Możemy teraz już powoli iść. O, niech sobie ktoś przebiegnie. Dobrze, bardzo dobrze. Teraz wszystko się zgadza. Dlatego, bo ktoś sobie wali kartę, nie ja. Niech tym razem będzie ktokolwiek inny do walenia karty, a ten koleś. Bo im się uda, tak czuję. Coś tak czuję, że chyba się udało, nie? Oj, oj, oj. Ale tak będzie bardzo ciekawe, co tu będzie. O, co to wziął? Te wziął bronię. I tak są bezużyteczne. Jedne jak i drugie, więc w sumie co to ma do znaczenia, które wziął bronię? Nie ma to żadnego znaczenia. Bo i tak prawdopodobnie, jeżeli dobrze się to rozegra, to nawet nie wystrzeli się jednej kuli. No w sumie w zależności od pojazdów, które się zrespią do ucieczki, to możliwe, że nawet zero da radę wystrzelić. No broń jest w ogóle do niczego tutaj. No i dobra, to otwieramy sobie od razu drzwiczki. Zobaczmy, co zrobią. O, pan host będzie się brał za hakowanie. To niezły pan host. Trzeba też powiedzieć, że to jest poziom z czaszką, więc wiadomo, podwójne hakowanie będzie tutaj grane. Jeden zbiera, no w sumie nie ma nic lepszego do roboty niż zbieranie. Jeden już otwiera drzwi, kolejny otwiera drzwi. Spoko, niech działają. Może wam normalnie kolejne i tyle. Zaczynamy zbierać, bo już powinno być dawno wszystko pootwierane. Ale na ten moment no widzę, że no, no nie idzie to za szybko ani temu jednemu, ani temu drugiemu nie idzie, więc trochę chyba mają opóźnienie tam.
No tak można powiedzieć. Trochę mają opóźnienie, muszą się zastanowić, zwłaszcza ten trzy tysięczny poziom, trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty, to trzeba pamiętać o tej liczbie. Trochę ma zacięcie, tak wiecie, dawno nie robił, bo przecież gra przez te napady. Pewno, pewno nie gra, nie, bo pewno siedzi i farmi expa, co nie? Żeby taki level wbić, to pewno farmi tego expa po dziesięć godzin dziennie, czy coś. <laughs> To tam ledwo co znalazł czas, to taki napadzik na kasyno. Tak, tak, dokładnie. Jakby miał z dwutysięczny, no to jeszcze okej, to da radę dobić. Co prawda jest to z gatunku praktycznie niemożliwych, ale dałoby radę dobić. Jeden koleś widzę, że dalej walczy sobie z drzwiami. Jeden już ogarnął, drugi walczy. Już druga minuta, normalnie zaraz będzie, dalej walczy. Trudne, trudne to jest, no. Nikt nie powiedział, że to należy do prostych, dlatego został przy tym, aby no dało się to jakkolwiek, aby, aby wiesz, mógł to przemyśleć, bo inaczej nie ma innej opcji, żeby to zrobił. Tam można kręcić skrytki, ale po co kręcić skrytki, jak koleś nie umie, nie? This is guy A F K. Na pewno. Nie ma innej opcji. Nawet sam koleś podejrzewa, że on musi awczyć. Too late, give up. O, zrobił koleś alarm. I wychodzi koleś. Nie, prezes zrezygnował. I go wyzywają. Nie, jak mu brzydko piszą. Jedno będę mu się tutaj. Normal, normalnie, ale go tutaj wyzywali. Który miał level w ogóle? To był ten sto szósty poziom. A ty za to, żeś zbierał tylko, więc tym bardziej. Więc niestety trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom musiał opuścić, bo uznał, że nie ma co marnować swoich sił na takiego, na takiego gościa, nie, który zrobił alarm. Po prostu nie ma co. To się nie opłaca, w skrócie, aby tak było. Już to poczekamy, no może trafi się następna jakaś grupa. Może, może ten koleś weźmie z powrotem na napad i będzie jeszcze raz zaproszenie, więc może uda się dokończyć do finału, bo jestem bardzo ciekaw, jak ten koleś gra, bo to wiecie, to, to jest jednak trzy tysięczny poziom. To on tutaj w tej grze to nie wiem, lekko musiał spędzić dwadzieścia tysięcy godzin, jak nie nawet wie, nawet jak nie więcej, nie no, dwadzieścia tysięcy to przesadzam. trzydzieści, jak nie czterdzieści tysięcy godzin, więc koleś generalnie wie, o co chodzi w tej grze, nie? W tych tam moich marnych dwóch tysiącach to niewiele przez pięć lat. A ten, a ten od premiery, czyli tam od dwa tysiące trzynastego tyle spędził, więc to jest prawdziwy, prawdziwy kozak, prawdziwy wymiatacz w ogóle. Dobra, to czekamy na zaproszenie, o ile się pojawi. O, trochę poczekałem, ale zaproszenie z powrotem otrzymałem. I ten sto szósty poziom, ten co zepsuł, z powrotem dołączył. Zaczyna się zabawa, tak można pokreślić to. I do tego zamiast tamtego gościa, tego siedemdziesiątego levela, mamy tutaj widać tego trzysta pierwszego. No myślę, że taka ekipa, że jakiś może, nie wiem, speedrun, rekord świata, czy coś w tym stylu. No nawet widzę, że chciał przygotować tych, rapera. No tak, raper to byłoby dopiero coś. Ale niestety rapera nie będzie, będzie prostsze podejście. O. Wszyscy idą, spoko.
Ale też generalnie widać jedną rzecz, jaką też trzeba powiedzieć. No generalnie jak koleś ma aż tak wysoki poziom, to ja naprawdę ja już stwierdzam w stu procentach, że musi mieć przynajmniej zmodowane konto. O, na hakach może nie grać, ale zmodowane konto już może posiadać, bo no po prostu normalnie taki poziom to jest tyle godzin grania w tą grę, że no to... To jest praktycznie nie, nierealne, aby ktoś tyle mógł spędzić po prostu w grze, nie? Nie jestem w stanie uwierzyć, że ktoś by tyle mógł spędzić, aby wbić taki poziom. To by on musiał odwalać, żeby taki poziom powbijać. Oraz, no... A jeżeli poważnie ten koleś potrafił wysiedzieć w tej grze aż tyle czasu, o ile, jeżeli ma otwarty profil, to będzie można to zobaczyć, to, to go będzie można zobaczyć. Tam jestem ciekaw, więc to potem się zobaczy. Na ten moment, no poza tym, że po prostu ma zmodowane konto, no to wiadomo, nie można nic więcej powiedzieć właśnie na temat niego. Bo to, na, bo to jest wręcz pewne, ale że jest odpalony, to raczej nie. Ale zobaczymy, może trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom pokaże mi jakieś sztuczki, o których ja zupełnie nie miałem pojęcia w tych napadach na kasyno. Jest na to jakaś opcja? Prawdopodobnie, wręcz jestem pewien, że no niczego nie pokaże, no bo nic nie będzie wiedział, tak na dobrą sprawę. A tylko będzie generalnie ukrywał to, że jest odpalonym panem. Też mnie to kurde ciekawi, czy jak już będziemy w drodze ucieczki, czy na przykład użyje teleportu, czy coś, nie? To jest też bardzo ciekawe. Czy będzie po prostu normalnie pokazywał, że jest odpalony, czy tylko ma zmodowane konto i to koniec historii tego gościa, nie? Ni- nic więcej, koniec, nie? Chociaż ciekawe, czy jeżeli będzie miał otwarte konto, no to nawet lepiej będzie. Będzie można sobie wszystko sprawdzić ładnie na stronie. Ale niestety domyślnie konto jest prywatne ustawione, więc to jest niestety dosyć duży minus. Zresztą jedną rzecz można na pewno będzie potwierdzić, ale to może nie w tym momencie, bo potem będzie można sprawdzić, czy ten koleś po prostu już teraz ma otwarty profil, jeżeli ma na takie debuga w ogóle założonego, ale to teraz tego, tego nie sprawdzimy. Już trzeba trochę przejść tam im, żeby oczywiście oni sobie walnęli kartę. Przejdziemy kawałeczek i wtedy sobie możemy to sprawdzić. Niech pierw oni sobie tam przejdą na spokojnie do przodu. Czemu ten koleś jeden tak idzie wolno? Dawaj, wal, ja po prostu idę sobie spacerkiem, bo mi się nie śpieszy. Tak dosłownie, mi się nie śpieszy. Ja chcę po prostu tylko iść i teraz, żebyście walnęli tę kartę w tym momencie. No jednak tak niestety się nie wydarzyło. Nie, nie udało się. Niestety, nie udało się. Może tym razem? Tym razem już tak. Teraz tak, ja tutaj przejdę sobie maluteńki kawałeczek. Zobaczymy jedną rzecz tego gościa. E, czy ma otwarty w ogóle profil? Teraz mnie wywaliło do menu. No to chyba nie zobaczę, na to wychodzi. Teraz może uda się? O, nie, wywali wywaliło mnie z powrotem. No to teraz jak się, to już teraz nie zdążę, bo teraz jest znowu napadzik. Dobra, no to w drugiej, no to jak będziemy uciekać, o ile dojdzie do ucieczki, to wtedy będzie można sprawdzić, czy ten koleś ma otwarty profil, to wtedy zobaczycie go na necie, <laughs> jakie on to skrywa rzeczy. Ile godzin rzeczywiście przegrał. Jeżeli oczywiście ileś tam przegrał. Trzy kropki na środku, to to jest bardzo dobre.
Ale i tak na cztery niestety bramki, więc to jest niestety szkoda, ale spoko. Mam nadzieję, że będą sobie tu mogli pozbierać ładnie, tak czy siak, bo wbrew pozorom ten pan host wie, jak otwierać te drzwi, więc to jest bardzo dobry plus, że chociaż takie rzeczy wie generalnie, bo może bym patrzył na ten obrazek w miarę, to jest, bo strasznie wolno mi to, ile tam, siedemnaście sekund to, ja, to jest za czas, nie? Nie skupiam się ewidentnie nawet, ale spoko, ja im tutaj pootwieram i będzie jako tako. Idzie kolejny otwierać tam drzwi, ciekawe tylko który. No to jeżeli poszedł otwierać drzwi, no to już teraz nie ma co, ja mogę po prostu sobie y, zabierać, bo skoro ktoś otwiera drzwi, no to w takim razie jest cała robota zrobiona, no bo ktoś musi to otworzyć. Tak, ja tutaj otworzyłem sobie swoje i teraz mogę zabierać. Nie wiem, zobaczymy oczywiście, co pokaże pan z trzy tysiące trzysta trzydziestym czwartym poziomem. To jest bardzo istotny element tej układanki. On może wszystkich nas tutaj nauczyć. A jak tamten koleś, kurde, zabierał się znowu za hakowanie, tylko nie wiadomo już który. To ten wyższy poziom, czy ten inny? Jestem bardzo ciekaw. Jeżeli to tamten, no to prawdopodobnie znowu włączy alarm i nic więcej nie zrobi ciekawego. Jakby tak oczywiście nie było. Tak, to jest inny poziom. Ten to jest trzysta plus teraz. Bierze udział w otwieraniu tych drzwi, więc trzysta plus poziom otwiera. Dokładnie teraz nie mogę spojrzeć, który ma level, ale on ma chyba z trzysta plus level normalnie, więc to nie jest też byle kto w takim razie. Tak co pamiętam, on miał trzysta. Zaraz zobaczymy po wyjęciu tej kubki. Tak, trzysta pierwszy poziom. trzysta pierwszy poziom będzie otwierał drzwi, to je otworzy. O, już pan Hot znowu się niecierpliwi. Napisał coś, co nawet ja nie wiem, co on w ogóle napisał. Nie mam pojęcia. Coś w cyrylicy napisał, więc pewno, pewno obraża, pewnego obraża, jestem tego pewien. <laughs> On się łapie za głowę, co on za, co to za ludzie biorą udział w tym napadzie. Jestem tego wręcz pewien. Ale czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Tamten koleś trochę się miota, nie wie, co zrobić w sumie z tym faktem. Jestem wręcz pewien, że potencjalnie może znowu wyjść. Jeżeli znowu wyjdzie, no, no nie będzie za ciekawie, tak mogę powiedzieć, bo trzeci raz to już może potencjalnie nie zaprosić. I to jest właśnie ta rzecz. Ta, znowu wychodzi. Kurde, ale ten pan host to normalnie... Nie no, dobra, trzeci raz też spróbuję do niego dołączyć. Ale jak widać, ten trzysta plus level dalej nie daje rady. Jest to zbyt trudne. Zbyt trudne, aby otworzyć te jedne drzwi, nie? To można więcej powiedzieć na temat kolesia, który dosłownie, jak to można powiedzieć, też określił, że poprzedniemu chyba musiał zasnąć, bo dwie minuty to robi i nie wie, co zrobić. Trudno, dobra, czekamy z powrotem. No, cóż, niestety ten koleś to miał trzysta trzydzieści, trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt, przepraszam, trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom. Niestety no nie zaprosił. Zobaczmy sobie pierw tego gościa na necie, czy w ogóle coś z tego będzie, więc generalnie szkoda, no kontynuacji oraz samego końca napadu nie będzie. Zobaczmy sobie tego gościa na necie, jak mu generalnie to wygląda. Czy w ogóle da się zobaczyć jego profil. Dobra, udało się, zobaczcie. To ciekawe, co się rzuca. Epic Games, więc Chociaż mamy tablicę, więc profil jest na pewno jakkolwiek publiczny, ale chyba statystyki... Nie, statystyki też są. O tak, zobaczcie. dwadzieścia dwie godziny. dwadzieścia dwie godziny są potrzebne, aby wbić trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom, więc nie zapominajmy tego. Patrzcie, już, już wydał osiemset milionów. No to jest prawdziwy gracz, widać, że on, on to potrafi grać. Musi mnie jakoś, widocznie on by mnie na źle nauczył, nie? Skoro on w niespełna dwadzieścia dwie godziny potrafił wbić trzy tysiące trzysta trzydziesty czwarty poziom, to jednakże ten koleś chyba jednakże wie, jak się gra w tę grę, coś tak czuję. Nawet nie, nawet ja nie mogę powiedzieć, że coś tak czuję. On po prostu wie, jak się gra w tę grę, skoro tyle przegrał i tyle ma. Z czego osiem godzin spędził na wyścigach. To też trzeba, nie, nie można mu tego zabrać i cztery godziny na deathmatchu. Także no, nie byle co, nie byle kto to jest tak naprawdę. No dobra, myślę, że chyba tyle wystarczy na temat tego gościa i to byłoby w takim razie na tyle. Do następnego, cześć!